Dzień dobry, kochane! Witam Was na kanale Malina Błańska. Ręka do góry, która z Was postanowiła schudnąć z okazji Nowego Roku? Tak naprawdę znam odpowiedź. Ponad połowa Polaków robi postanowienia noworoczne. I aż 42% z tej grupy za najważniejszy cel nowego roku stawia sobie schudnięcie. Chciałabym opowiedzieć Wam, kochane moje, o tym, jak trzykrotnie w życiu udało mi się schudnąć, chociaż słowo udało nie jest tutaj dobrym słowem. Opowiem Wam trzy historie z mojego życia o tym, jak schudłam i o tym, dlaczego dwóch tych historii żałuję. Tylko jedna z tych historii jest historią optymistyczną, dobrą, bez szkód i ofiar. Czyli o tym, że chciałam schudnąć, próbowałam, nie udawało się, próbowałam czegoś innego, aż w końcu schudłam. Dlatego powiem Wam ją na końcu. Najpierw zacznę od smuty, czyli od historii, które opowiadają o tym, że chudnięcie może być efektem depresji poporodowej, może za dużo powiedziane, szoku poporodowego. Posłuchajcie, dziewczyny. Pół roku po urodzeniu mojego pierwszego dziecka, córki, ważyłam 48 kg. I tak, wszyscy byli zachwyceni mną, moją świetną kondycją. Ja też byłam zachwycona swoją kondycją, a najbardziej byłam zachwycona tym, że oni w ogóle mnie widzą. Jak do tego doszło? Ano tak, że ja zawsze byłam bardzo aktywna. Potem zaszłam w ciążę, byłam nadal bardzo aktywna. Pracowałam jakby z takim wielkim brzuchem, są jeszcze nagrania w sieci, gdy ja prowadzę rozmowy mimo tej ciąży. No i potem urodziłam Zojkę i wiecie, się stała cisza. I ja po prostu stałam się ofiarą tego, o czym mało mówimy, o tym, że fajny jest czas z dzieckiem, ale bardzo istotnym elementem tego czasu jest poczucie osamotnienia kobiet. I ja byłam bardzo samotna w tym. Dla mnie to był szok. Świat, który wirował codziennie, wiele się działo, nagle się zatrzymał, nagle wszyscy przestali dzwonić, oni pewnie nie chcieli przeszkadzać. I ja ich rozumiem, no ale efekt był taki, że ja się gubiłam w tym wszystkim. Mi nikt nie powiedział, że to tak będzie wyglądać. Znaczy, nie to, że będę się zajmowała dzieckiem, bo ja pragnęłam dziecka, cieszyłam się z niego i chciałam z nim spędzać czas, ale nie chciałam, by świat mnie miał w dupie. A tak się stało. Więc uznałam, że skoro świat mnie nie zauważa, no to ja muszę zrobić coś wielkiego. No i zapisałam się na start w zawodach triatlonowych, który odbył się 9 miesięcy po urodzeniu Zojki. Od czwartego miesiąca życia Zojki zaczęłam treningi. I treningi, słuchajcie, to było takie. Zojka była nadal na cycku.
Ja ją karmiłam pomiędzy treningami, ponieważ czasem miałam 2 treningi dziennie, czasem nawet 9 treningów w tygodniu. A to oznacza, że bieganie, pływanie, jazda na rowerze, pod to wszystko było podporządkowane moje życie. Ja byłam przemęczona, bo nadal chciałam być cudowną matką i starałam się, więc jedyny moment, w którym ja jadłam, to było albo czas, gdy byłam w windzie, albo, no nie, wiecie, na toalecie nie jadłam, bo na toalecie odpisywałam na maile, robiłam rzeczy, które mogłam robić, bo w każdym innym momencie miałam zajęte ręce dzieckiem. To nie uchroniło i tak mojego dziecka od poparzenia się. I to jest smutna historia o tym, jak Zojka padła ofiarą mojego szału treningowego, ponieważ nie zauważyłam, że jej raczkowanie wrzuciło drugi bieg. I że z momentu takiego powolnego raczkowania, gdy nie było szans, by w ogóle ona dopełzła do kawy, którą postawiłam 3 metry dalej, ona jednego dnia dopełzła do tej kawy. Kawa była gorąca i wylała się na nią. Historia jest smutna. Trudno powiedzieć, że kończy się happy endem. Zojka jest cała, nie ma żadnych blizn. No ale to była moja wina. Po 6 miesiącach już bardzo, bardzo schudłam i już wszyscy byli zachwyceni. Wszyscy chwalili, wszyscy doceniali. Gdy chwaliłam się tym, że trenuję do triatlonu, wszyscy klepali po plecach. Wiecie, nikt naprawdę w Polsce i chyba na świecie nie chwali kobiet za to, że wow, jak fajnie zmieniłaś tą pieluchę. No więc to było dla mnie takie ważne. Ale padałam na pysk. Jakby codziennie nie miałam siły na nic. Energię, którą powinnam wkładać w aktywność z moim dzieckiem, wkładałam w treningi. Jednocześnie starałam się nadal być supermamą, więc wyciskałam resztki swojego życia, swojej energii życiowej po to, by być nią. Pamiętam dzień castingu. Zostałam zaproszona na casting, na prezenterkę do rodzącej się wówczas telewizji wirtualnej Polski. I na tym castingu ktoś mi zadał pytanie: powiedz dziewczyno, co jest twoim marzeniem? I ja taka skołowana, wysztafirowana w zieloną koronkową sukienkę powiedziałam: marzę o tym, by obudzić się dzień po zawodach i nie musieć już robić treningu. Ponieważ do tego jeszcze dokłada się historia o mojej chorobliwej ambicji. No ale idziemy dalej. Zojk, zrobiłam ten triathlon, tak nienawidziłam tego czasu, który oddałam temu, tych kosztów, bo ja byłam przecież świadoma tego, co się ze mną działo.
i co moje dziecko straciło przez te treningi, że od tamtego momentu przez 2 lata nie dotknęłam roweru, nie poszłam na basen, a gdy szłam po schodach, zwalniałam, żeby to broń Boże nie było bieganie. Dlatego nienawidzę dyskusji o tym, jak szybko jaka kobieta wraca do formy. Ponieważ tło tych wydarzeń może być dramatyczne. Jedną rzeczą jest genetyka. Ja pokażę Wam zdjęcie. 2 tygodnie po urodzeniu Zojki byłam płaska. Miałam już kaloryfer. Po prostu tak mam. Przy Florku było podobnie. Ja jestem tak zbudowana, tak działa mój organizm i to nie jest moja zasługa. A to, że potem byłam świetnie jeszcze umięśniona i miałam takie wyniki sportowe, bo bardzo dobrze też pobiegłam ten triathlon, żeby była jasność. Ja tam zmieściłam się w bardzo dobrym czasie. To może być oznaka, że coś jest nie halo. Dlatego gdy ja dzisiaj widzę chudą kobietę, która jest mamą, nie wpadam na pomysł pochwalenia jej, wow, jak ty fajnie wyglądasz w tych rurkach, tylko pytam dziewczynom, schudłaś, czy wszystko dobrze? Za drugim razem schudłam znowu po porodzie. Przy drugim porodzie, gdy urodziłam Florka, po 2 miesiącach wpadłam na pomysł pójścia na trening. I nie jest tak, że nie byłam mądrzejsza niż za pierwszym razem. Byłam, bo nie zapisałam się na żadne zawody. Tym razem uznałam, że będę trenowała tylko dla siebie, ale co? Wyobraźcie sobie, ja 2 miesiące po porodzie zapisałam się na pole dance. Nie bawiło mnie kręcenie tyłkiem na rurze w rytm muzyki, bo nie mam poczucia rytmu, ale imponowały mi dziewczyny, które potrafiły na tej rurze stanąć na tym jednym palcu. Miały taką moc, taką siłę, że podnosiły siebie i 5 innych osób. I ja też tak chciałam. Ja 4 miesiące po porodzie byłam w stanie robić takie rzeczy. Wiedzą coś na temat dochodzenia organizmu kobiety specjaliści, którzy mówią, że kobieta potrzebuje roku, by zregenerować organizm. Moim zdaniem, gdy ma się takie dzieci, jakie ja mam, a moje dzieci jedno i drugie budziło się dużo w nocy, często w nocy, na karmienie i generalnie na pogadanie, czyli ja się nie regenerowałam w nocy, takie kobiety potrzebują ze 2 lat. Ja po 2 latach zaczęłam na nowo rujnować swój organizm. Daruję Wam intymne szczegóły mojego zdrowia, ale optymistyczna historia w tej historii smutnej jest taka, że nie ucierpiały na tym moim walnięciu tym razem moje dzieci, tylko ja sama, po prostu. Zrujnowałam sobie zdrowie. No ale schudłam. Byłam wtedy mamą dwójki już dzieci, z super figurą i jeszcze do tego wysportowana i potrafiłam robić takie akrobacje. I znowu wszyscy chwalili.
Dlatego przypominam Wam, jak widzicie za chudą mamę dzieci, zapytajcie, czy wszystko u niej w porządku. Teraz trzecia historia o tym, jak w końcu w życiu pierwszy raz przyszło mi musieć schudnąć, bo po prostu przytyłam. 1,5 roku temu zrezygnowałam z pracy w Wirtualnej Polsce. Nie, chyba najpierw przeszłam na urlop wychowawczy. Okej. W każdym razie mój cykl życia, gdy wstawałam rano, biegłam zawieźć dziecko do żłobka, do przedszkola, potem do pracy, w pracy biegałam, potem z powrotem, zwolnił. I ja zwyczajnie zaczęłam rosnąć. Słuchajcie, prowadzałam się kiedyś z takim chłopaczkiem, który miał teorię, że kobiety tyją 5 kilo na dekadę. I w moim przypadku to się właśnie wydarzyło. Ja przytyłam 5 kilo i mój mózg się nie chciał na to zgodzić. Ja się źle czułam. I nie psychicznie dlatego, że byłam walnięta, tylko ja po prostu się nie wysypiałam, albo inaczej, nie miałam siły do życia. Te 5 kilo mnie bolały. I szukałam wszystkich sposobów świata, by właśnie schudnąć. Dramatyczne problemy z kręgosłupem, których nabawiłam się na treningach poledance'owych i które tak naprawdę były karą boską za ten pomysł, sprawiły, że sport nie był rozwiązaniem. Ja nie mogłam już wpaść na pomysł, będę sobie pływała, czy będę robiła cokolwiek takiego, co pomoże mi schudnąć. Dzisiaj mogę Wam powiedzieć, że wiele prób podejmowałam. Pamiętajcie, ja nie jestem dietetykiem, nie jestem specjalistą w tym temacie. To, o czym mówię, to są tylko moje doświadczenia i na mnie one zadziałały. A co na mnie zadziałało? Regularne poszczenie, czyli cykl życia doby podzielony na 8 i 6 godzin, i 16 godzin. Ja te 5 kilo, które wisiały nade mną i które przez rok nie byłam w stanie zrzucić w żaden sposób, zrzuciłam bardzo szybko, po prostu ustalając sobie, że jem przez 8 godzin, znaczy nie stale, tylko posiłki mam na przykład od godziny 10 do godziny 18 i potem nie jem nic. Piję nadal wodę, ale nie jem nic. Organizm odpoczywa. I to sprawiło, że bez trudu zrzuciłam te 5 kilo. Powiedziałam Wam to wszystko po to, byście zobaczyli, że chorobliwa ambicja nie jest niczym dobrym. I w tych postanowieniach noworocznych, które sobie założyliście, bądźcie dla siebie łaskawi. Jeżeli czasem nie pójdziecie na trening, świat się nie zawali. Jeżeli coś, co sobie odmawialiście, jednak się skusicie, też się nic złego nie stanie. Bądźcie łaskawi dla siebie i uważni na innych. Lukajcie, czy jakaś panna w waszym pobliżu przypadkiem nie chudnie zanadto. Może trzeba jej pomóc na przykład. Nara, subskrybujcie kanał.